Ale ktoś mi mówił, jak on jest starszy, to jest wolno i on jest święta krowa. Ja mówię, jak zawsze to ja cię będę szanować za to, że a nie za to, że jesteś starszy. Kobieta nie chciała, wychował dom, bo ciągle zapomogli, bo nie było pieniędzy w domu, bo ona nic nie robiła i teraz ja mam ją szanować, bo ona nie
Pięcioro dzieci urodziła.
A może jej się w głowie
Pięcioro złodziei.
Ja jestem starsza, jestem emerytka.
No dobra, ty emerytka.
10 lat to
Idziemy?
Idziemy.
No, ładnie pachnie. Ładnie zapachnie.
E sidi guriya. Ete eta sed. Eta baga guna gare. Ete giri ya. Ya go. Ya u sidigi. Ko gesa.
Anjay.
You ask after you
Ula, poczekaj.
So, when people can meet their Hogon?
Kon to jara de go. Inama.
To jest ważne miejsce w każdej wsi.
Anyalo kudel egen nyalo.
To się nazywa Toguna. I to jest miejsce... Można.
Yeah, tutaj here.
To jest miejsce dla starszych mężczyzn, tak jak widać. I te dechy, zobaczcie tam, które leżą, to są właściwie ich łóżko.
Yeah, here is okay. Tata, here is okay.
Oni...
Yeah, no inside. Yeah.
Poczekaj, poczekaj. Ci starsi mężczyźni przychodzą tutaj w ciągu dnia i siedzą, odpoczywają.
Ah, be ma nyango ko de be don be ba ba nyango.
Bo nie mają co robić. W związku z tym przychodzą tu, dyskutują i tak dalej. Czasami zostają na noc. To jest...
No to czemu krzyczysz? To czemu krzyczysz?
No. No, widzicie?
Lugar.
Uciekają.
Na ya megalo. Yawe, sewe, sebe, aya, ni sewe, sebe, ya boyo, ele bene. Ah. La joie, comment ça va? Ça va bien, la joie. Bien, bien, bien. Merci.
Ładnie się pozdrawiać.
Cały tanie od razu. Przez stąd gdzieś coś.
No.
Mężczyzna już się nazywa, że one zmieniają, kompletne rzeczy. On przychodzi po południu, przygotowuje takie poleczko. Widzicie, to są ważne te prostokąty, patyczki, kamyczki. Także to tylko on wie, jak to przygotować i zostawia to na noc. Swój totem, swój symbol. I na przykład to, co pokazał Dawid, to jest hiena, to jest znak jego rodziny.
And the snake here, this is the lebe. This is symbol for our first ancestry.
Wąż nazywa się lebe i jest symbolem dla pierwszych przodków.
Okay, and this is the place I said again, every 3 years they come here to initiate the boy. That means boy who have about 12 old years, they come here to make a circumcision today.
But the initiation is not only circumcision.
Yeah, but this is the same way, first way to contact, to initiate. Circumcision, this is initiation also.
Yeah, sure. But this is the first thing what they do?
Yeah. First step of the initiation.
Okej. Co 3 lata odbywa się tutaj inicjacja, a dokładnie pierwszy